18 kwiecień 2010 rok. Założyliśmy bazę ostateczną przed atakiem na szczyt. Zobaczmy, gdzie jesteśmy. Nad nami urwisko. A to cel naszej wycieczki Starorobociański. Najwyższy szczyt Tatr Zachodnich polskich. Tam już widać jednego z naszych. Chce być pierwszy. Do słońca super, niestety wieje wiatr, dlatego schowaliśmy się tutaj. Zeszliśmy z Kończystej. I jeszcze nam pozostało tylko zdobycie tego szczytu.
Zmuliło.
Panowie, kończcie batony i idziemy.
Nie.
Starorobociański zdobyty. Niesamowity wiatr. Uważajcie. Trzeba uciekać stąd od razu. Artur, okej? Ręce chowaj.